Dobra. Chyba mi się wydaje, że to będzie kolejny odcinek. Bo już pół godziny jest materiału. Więc już brat jedzie. A jeszcze kurczę, będzie niespodzianka. Będzie niespodzianka, proszę państwa. Zrobiłem deal życia z bratem właśnie. A, kurde. Ale to może jak te w przyszłym tygodniu. Muszę to wszystko ogarnąć. Dobrze to podłączać, podłączyć. I ten. Mam nadzieję, że będzie coś innego. Coś fajniejszego, zobaczymy. A ten, mm, co chcę powiedzieć? A, jeszcze pobawiłem się GoPro. Tam mi trochę pozmieniał, więc zobaczymy, czy coś będzie na lepsze. O, i to jest dobre, bo teraz to będzie właśnie nowy odcinek z jednej trasy. Więc całkiem dobrze, dobrze, dobrze. Nie będzie jakiegoś takiego przerywnika. No, jeszcze do Gdyni nie dojechałem, no nie? A, jeszcze nie spatrzyłem właśnie, kurczę, na ten. Na rzut ekranu, czy jest jakieś są te. Wolne okienka, ale już kurde o tej godzinie już na pewno nie będzie. Będę musiał przeliczyć i... O, jak ten właśnie, o. Strzelać. Czy się uda, czy się nie uda. Dobra, próbuj, będziemy próbować stąd wyjechać. Które na razie jest... Może ktoś pomoże. Na chama, bo tak to przecież kurde nie wyjadę. Wiem, że kurde ten, ale z prawej strony to zaraz by się robiło pełno. Ale wiem, że niektórzy kierowcy to rozumieją, tak chłopaki? Dobra, dzięki. <laughs> Kurde. Niestety, no, zobaczcie, ile bym musiał kurde czekać i czekać i czekać. Tak niestety w życiu ym, kierowcy bywa, że trzeba niestety za takim lekkim pozwoleniem wymusić pierwszeństwo, bo tak to, no wiecie, no to jest kurde wielki skład i zanim ty się rozpędzisz, zanim ym, schowasz się, bo to przecież to jest kurde, no kontener jest dwunastometrowy, ale między tym i tym, no to jest piętnaście, prawie szesnaście metrów, no nie? Właśnie, właśnie, właśnie. To jest tak, to jest tak właśnie. A właśnie jeden widz się pytał, czy ja jeżdżę na tych, w pasach. No, no na razie nie jadę, ale widzicie, jestem wolny, free wolny. <laughs> Dobra. Kierunek Gdyni.
Kurczę, powiem wam, że się trochę skomplikowała sprawa. Zazwyczaj Bartek mi wysyłał, że jest awizacja, to to, to tamto. Wizyta. Nie dzwonię do niego, czy jest, no nie? Mówi, ty, no pisali. A mówię, kurde, no nie wysyłasz mi es em es-a, no to mówię, że kurde, pewnie nie ma. No i ten. Yy, awizacja jest, tylko że na dwudziestkę. I musiałem cofnąć się i muszę zrobić od nowa yy, wizytę. Ale to tutaj jest, jeśli ogarnę, to jest chwila. Ale widzę, że już to trwa z piętnaście minut. Mm, <laughs> a jeszcze powiem wam, że tutaj przyjechałem sobie na C P N, tutaj naprzeciwko tych wszystkich awizacji, tych wszystkich rzeczy. I tak, kurczę, zamawiam sobie kawę. Już godzina piętnasta trzydzieści, więc moja godzina kawowa. I mówię, kurde, patrzę kątem oka. No nie wierzę, ktoś idzie. Ktoś idzie. No tak, kurde, poczekałem. No zobacz. Iwona Blecharczyk. No niestety ma teraz konferencję jakąś, nie ma czasu. Konferencję internetową, więc no niestety no, porozmawiałem z nim tylko dziesięć minut. Szkoda. A myślałem, że kurczę, no nie... Miałem nadzieję, ale kiedyś spotkać. Albo i wcześniej. Ale ten... Jeździła tutaj w koło komina z tymi, mm, no, ze śmigłami. I widziałem, że już przyjechała z domu, bo ją mam na tym, na Instagramie. I mówię, kurde, pewnie pojechała, a nie widzę tutaj. I ten. A... I mówię, pewnie pojechała i nie ma jej, no nie. No ale na szczęście taki traf trafił, że... A też mówi, że dopiero na dzisiejszą nockę jej przesunęli transport. No. Więc spoko. No już się nie zobaczymy. No, mówię, że kurde, może masz trochę czasu. No on mówi, że nie ma czasu, bo teraz ma wejście konferencyjne za dziesięć minut chyba. Cały czas patrzę na zegarek.
A ten, a będzie godzinę trwać, więc nie mam czasu na czekanie, żeby porozmawiać sobie bliżej, się zapoznać. Więc na razie czekam za awizacją, no. Trudno. Co poradzić, no. Ale żeby dwudziest-, czterdziestkę pomyśleć na, z dwudziestką. Co wam powiem, to wam powiem, ale jestem niewyspany. Masakrycznie. Czwarta piętnaście jest. Masakra. Mm. Nie to. To. Co ja wam powiem, że kurczę, wczoraj um, wczoraj jak zdejmowałem, widziałem się z Iwoną, próbowałem się jeszcze, kurczę, przeawizować, tak jak wam wspominałem, ale niestety nie udało się. A jeszcze tutaj z Adrianem jeszcze się widziałem. Tam był na dwóch filmikach. Dawaj jeszcze jeden bieg. O. I właśnie będę cof, cofam i kurde próbuję się dostać. No D C T, kurde, no. Szkoda, że nie udało mi się wczoraj. Oj Maćku, Maćku. Ale to... Że tutaj małe te były. No jak się chce, kurde, nagrać i cofać, no sorry bardzo. No, <clears throat> dobra. No, pojechałem w zamek wczoraj, zdjąłem ten kontener i mówiłem, że jeszcze, kurczę, że już się chyba nie zobaczę z Iwoną. A trochę mi się zeszło. A się okazało, że jest, kurde, na C P nie tylko za tym, mm, za budynkiem. No i przepraszam. Skończyła się wczoraj jeszcze ta konferencja.
Co miała tą właśnie konferencję Podkarpacie, coś tam z... A, z motoryzacją coś tam. <clears throat> No to mówię, kurde, sobie, że... A jeszcze przejadę, zobaczyć, czy jeszcze stoi. No, jeszcze stała. <laughs> Fajnie. <laughs> To jeszcze troszeczkę porozmawiałem z nią. I w międzyczasie jeszcze próbowałem się przeawizować. Jak jechałem do Gdańska, też próbowałem się przeawizować. Jak tutaj stanąłem, żeby się przeawizować, nic nie dało, nic nie dało, a już była osiemnasta. A z hakiem. Więc mówię to i tak, że już czas mi się kończy pracy, bo jakoś szóstej, znaczy przed siódmą, co patrzyłem też ten. Zaczynałem wczorajszą pracę, ale ten. Mówię, kurczę, zanim pobiorę, zanim yy, dojadę, tam będę jechać, to prawdopodobnie i tak nie dojadę, i tak nie dojadę. Więc mówię, kurczę, a jeszcze właśnie Adrian przyjechał, tam w międzyczasie rozmawialiśmy, że daj mi dziesięć minut. No i nie udało się. No to słuchajcie, no to do dwudziestej trzeciej <laughs> praktycznie siedzieliśmy. Tego stąd jestem niewyspany, ale nie żałuję. Wczoraj jeszcze a, zamówiliśmy sobie pizzę. Musieliśmy się znaleźć jakiś, jakiś ten mm, kosz, żeby wyrzucić. Ale zjedliśmy pizzę, jeszcze pogadaliśmy. Ja mówię, ty, idę spać, bo już mam, kurde, jeszcze mi zostało sześć godzin snu niecałe. Dobra, dobra, nie ma problemu. O Jezu, a ten... Przepraszam. A wiózł y, ten e, węgiel z kopalni tutaj na statek. <laughs> I co? I ten e, taki miał mokry ten ładunek, że cały czas z niego ciekło. Ciekło, ciekło, ale no cóż. Glock. Dobra. No dobra, bo tutaj za bardzo ziewam. Ziewam, ziewam. Pobiorę to. Jeszcze się odezwę.
Serio, kurczę? Jak na taką firmę spodziewałem się, że tu jest jakiś inny magazyn, ale no nic. Dziewiąta czterdzieści pięć. Ogólnie tutaj półtorej godziny spędziłem. Tak? Nie, prawie godzinę. Prawie godzinę spędziłem. O Jezu. Ale dojazd tutaj to też mają, kurczę. Przecudowny. Znaczy ogólnie chciałem to przez cały, cały, cały Złotów objechać dookoła. Ale kurde, jak jadę, mówię, że no nie wiesz, nie wiesz. Um, zaraz się zobaczycie. O, patrz. trzy siedem. Rozumiecie? trzy siedem. I do samego końca nie wiedziałem, że tu jest trzy siedem. Dopiero, kurczę, z zakrętu wychodzę, patrzę, kurde, wiadukt trzy siedem. No i co teraz? Hm. Jaja. Dobrze, że u nas takie oznaczenia są, jakie są. Czasami dobrze pokazują, czasami źle. Ale w tym przypadku jest źle. <laughs> Jaja. Ale w sumie jest bliziutko. Bliziutko. Powiedzmy, no takie niecałe dziesięć centymetrów. I pewnie bym walnął. No a oczywiście tam w prawo jakbym skręcił, to bym jechał na centrum i tam jest już, kurde, to nożówka, no nie. <laughs> Kurde. Znowu jakiś taki szachmat. Pierdzielone, no. Hm. No nic, dobra. Się zaawizować, zaawizowałem się już. Już i tak powiem wam, że awizowałem się. Przepraszam. E, o ósmej? Tak, o ósmej, bo o ósmej dzwoniłem do Bartka po to, że mówię, kurde, no wysłałeś mi numer kontenera i pina mi nic nie chce wyjść. A on mówi, ty, no ja już za tego wrzuciłem w system. A, a, No, wrzucił system, więc mówię, dobra, już go łapę. Łapię. I ten. I ustalam sobie godzinę. I zrozumcie, że już o ósmej rano na trzynastą, na którą ja chciałem sobie ustawić, bo tak sobie liczę, bo <laughs> oczywiście no dojazd tutaj dwieście kilometrów. Eee, dwieście kilometrów z D C T, ale w D C T to kurde bardzo szybko poszło. Eee, tylko wjechałem i wyjechałem, no to takie kurde z mojej pracy to może było piętnaście minut. No to dwieście kilometrów przejazdu trzy godziny. Mówię, kurde, elegancko. No niestety takie są nasze polskie drogi. Nic na to nie poradzimy. Jest jak jest. I tyle. No dobra, ty na pewno będziesz jechać tam? Dobra. A też w jednej miejscowości byłem takiej, już nie kojarzę jaka. Czekaj, gdzie? E, w Człuchowie? Tak, w Człuchowie chyba. To ja już nie, czy... Kurde. Już nie wiem, w której miejscowości. Chyba, że gdzieś tutaj. To już zrezygnowałem, bo ja mówię, kurde. Już ten. Mm, kostka brukowa i mówię, to jakbym, nie wiem, jakiś skwer, do skwerka wjechał, na skwerek wjeżdżał, no. Brrr, masakra. Yy, dobra, to nie jest ten. Też tam w jednej miejscowości, miejscowości były światła, ale prędkościowe. Jeżeli przekroczyłeś prędkość, to się załączała na czerwono. Dobra, starostwo. O, tutaj jeszcze można byłoby jechać, ale tu jest właśnie dwanaście ton i do tej drogi bym dojechał. E, niech idzie pani. Pani idzie? Pani proszę. Eee, no, do tej drogi bym dojechał, no i jest dwanaście ton. Ojejku. Więc dobra. Nie będę przedłużać, bo nie mam co teraz na razie powiedzieć. Oprócz tego, że jestem zmęczony. Spać mi się chce. Kurde. Ach, dobra. Jedziemy. No i kawa wypita. Powiem tak, że akurat jestem na tym, no, na tym Lotosie, co tam wyjeżdża się, kurczę, z portu, z D C T-u. No rzeczywiście zdjąłem, załadowałem. A też się zgadałem z kolegą, który właśnie jest tutaj obok. Właśnie ten Next. Adrian. I czekałem. Kurde, no jeszcze jeden kolega przyjechał. Przyszedł i mówi, cześć youtuber. <laughs> Będzie wiedział kto. Kurde, nawet zapomniałem, znaczy nie, nie wiem, czy przedstawiał się? Kurde. Głupio mi, wiem, głupio mi.
Teraz. Proszę o uśmiech. <laughs> A, bo ja wyłączone radio. <laughs> Cieszy. A, i ogólnie rzecz biorąc, się też zgadujemy.
Tam uważaj, bo przypierdolisz w coś, a nie kamerę trzymasz.
Bo ma na mnie tę koszulkę swojej firmy. Cześć, cześć. I ten. No i przymierzyłem. Dla jaj powiedziałem mu, ty daj kurde różową. Przywiózł mi różową. Ale no na nieszczęście ten trochę za mało wziął. Następnym razem i jeśli będziemy widzieć, to będę miał już większą. Ja mówię, kurde, do niego ty, dla jaj powiedziałem tego róż. A tak potem zacząłem tą koszulkę, ty, dobra, niech będzie tym różu. Śmieszne. Eee, trzeba mieć dystans do siebie, powiem wam tak. On zaraz może mogą być jakieś tam hejty pisane typedio albo coś, no nie? To jest, mi trzeba mieć dystans do siebie. Tylko i wyłącznie dystans. I tyle. Dobra. Jeszcze mam... Uuu. Kurde, nie wydrukowałem sobie. Dobra. Nic. Mniejsza z tym. Też już patrzę, że już, kurde, no już... Już mam dwanaście godzin. Mm. Na piętnaście iść. Muszę pomyśleć. Bo jeszcze niecałą godzinę mogę jechać. Na trzynaście. Dobra, pomyślę. Bo za dużo to będzie, kurde, wolnego miejsca. Dobra. To do później.